Czy wiecie, co to jest? Natychmiast redukuje stres, chroni przed niepokojem i zagrożeniem, poprawia nasze samopoczucie emocjonalne, łagodzi ból, poprawia sen, wspomaga układ odpornościowy, poprawia ogólną równowagę organizmu, tworzy i wzmacnia przywiązanie, wzmacnia w ogóle więzi, poprawia naszą zdolność do zaufania i do współczucia. Czy wiecie, co to jest? Czy to jakiś najnowszy lek, jakiś najnowszy psychotrop najnowszej generacji, czy może jakiś lifehack wymyślony w laboratoriach przez specjalistów, byśmy się wszyscy czuli lepiej? Bo jeśli jest coś takiego, co działa tak dobrze na nasze samopoczucie fizyczne, psychiczne, na nasz sen, na ból, na układ odpornościowy, to chcemy pewnie tego wszyscy jak najwięcej. Pytanie, jaka cena, pytanie, jaka dostępność. I tu mam dobre wiadomości, bo to coś, o czym mówię, jest dostępne, jest bez ceny, nie, nie kosztuje właściwie nic, jest na wyciągnięcie ręki, dosłownie. Bo chodzi o ciepły, czuły dotyk.